Pojedziemy zaraz w następną ślepą uliczkę.
No.
Dojeżdżamy do miejsca.
To jest jedynka, nie? Czy od czegoś trzeba zacząć, nie? Ja zaczynałem też od jednej kłódki, zrobiło się tyle.
Tak, tak. Tu też jest inny vlog.
Ktoś gaźnik zabrał.
Teraz jedziemy na wieżę widokową.
Coś chyba Grzesiek się wpierdolił w jakąś pustą drogę.
<laughs> Dobra, robimy cofkę do tyłu. Nie ma przejazdu. <laughs>
No witamy, dziś jesteśmy trochę w większym składzie. Niwa, dwa tarakany, Jeep. Jeździmy sobie trochę dzisiaj w ciemno, sami za bardzo nie wiemy jeszcze, jaki będzie cel. Zobaczymy, co nam, że tak powiem, wyjdzie w czasie jazdy.
Myślałem, że tamtędy też jest przejazd, to tam.
Co? No to co?
Ślepa uliczka?
Nie, jedziemy na wał.
Ślepa uliczka?
W następną uliczkę pojedziemy.
Oczywiście, pojedziemy zaraz w następną ślepą uliczkę, później w następną ślepą
No. No. Tak.
No dobrze.
uliczkę, aż wyjedziemy w ślepej uliczce.
Aż gdzieś trafimy. Aż gdzieś trafimy.
Dobrze.
No.
Nie, aż wyjedziemy w Zamościu.
O, a z, tak, no.
Taki jest plan, chłopaki, tak?
Czekaj, tu
Dzisiaj na Zamość.
Plan.
fotografka jest.
Na Zamość. Jak jeździliśmy na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, wtedy były dwie trasy. Jedna była lżejsza, którą pojechaliśmy ułazem, a druga była w lewo, trudniejsza. Kazali nam jechać wtedy, bo byliśmy na MTK-ach, ale my się baliśmy. I teraz sobie dzisiaj pojedziemy, zobaczymy tą trasę, jak ona wygląda, czy była taka straszna, a jak będzie mocno straszna, to się po prostu wycofamy.
No z tyłu chłopaków nie widać. Pokażemy ich później, bo akurat światło odbija.
Ale stoją na pewno.
O! Aż czarny dymek poszedł! Dzisiaj mamy bardzo ładną pogodę. Słoneczko świeci.
Błota nie ma.
No jest zamarznięte wszystko.
Zmarznięte.
Ale to też fajnie.
Patrz, co tu się wtedy działo.
Jesteśmy na tej samej trasie, co na wośpowym wyjeździe.
2 tygodnie temu, czy 3?
No już widać, że jest ziemia zmarznięta, jest już całkiem inaczej.
Ale nie powiedziano, że będzie prosto.
No ale zobaczymy tą drugą trasę.
Teoretycznie trudniejszą.
No wtedy tutaj błotem chlapało na wszystkie strony. Dojeżdżamy do miejsca, gdzie rozjeżdżaliśmy się na dwie ekipy. My wtedy jechaliśmy prosto, teraz jedziemy w lewo.
To jechanie tutaj to już było
No tak.
dla niektórych szczytem możliwości.
Emilka wysiadła. Nagrywa. No, też mieli takie kolejnki, widać. Czyli też tutaj tańcowali. Ciekawe, czy dalej znajdziemy tą trasę, jak ona prowadzi, czy nie. Na razie jedziemy po koleinach, to zobaczymy. <laughs> Po rozjeżdżonej drodze.
No.
Tego będziemy się na razie trzymać. Tylko słońce nam zachodzi. Jakieś takie chmury się robią.
Wtedy bez tego, bez reduktora się jechać nie dało.
No to ja chcę na górę.
Super.
A przyrysujesz.
No widać, że ktoś rył po błocie.
Aż opony pobudły.
Nagrywaj. Sobie patrzymy.
No. To jest jedynka, nie?
No.
No dobra, teraz szosowe.
To nie na jednym i na drugim.
Tak, no to teraz są szosowe.
Tak. Ale fajne.
Tak, że to kosztuje, nie?
No tak. Za niebieskim domem w prawo mówiłeś?
Co?
W prawo za niebieskim?
Tak.
Nie za bardzo to kosztować. Co tu kurwa w cenie roweru będzie?
Jaki tu jest cud? Ten cud idzie, chłodzi silnik, idzie przez cały tunel i wychodzi z tyłu.
24 instalacja.
Tak, 24. 70 rok.
No, ja się domyślam.
Skręcanie ma komedyjne i ogólnie smarowanie.
Czekajcie samochód.
78 kalamitek.
Tak jak w przodu, kurwa, też ty.
No. O, jak skręca.
Nie widziałem tego na żywo, nie widziałem gdzieś czy telewizja, czy coś puszczali.
Ja to kupiłem pod fundację, bo to jest fundacja, bo ja założyłem fundację.
Aha. No.
Ogólnie jest tutaj izba regionalna i PRL, i militarka.
Mhm. A to by to nie wyskakiwało przypadkiem to? No?
Muzeum jakoś wsi coś zamojskiej czy coś?
No. No nie zamojskiej, akurat to jest izba regionalna, nie pod fundację.
Aha, czyli coś innego tam wyskakiwało.
Aha.
To jest całkiem co innego, nie?
Czyli co, tutaj macie jakieś muzeum, tak?
Tak. To jest pod fundację.
I co to się zwiedza?
A jak chcecie, no to
Parkujemy, zwiedzamy.
No przecież możemy zwiedzić.
tak jak nawet stoicie to tylko, wiesz.
Tak możemy zostawić, tak?
Aby przejazd był i tyle, tak, a to.
A nie przeszkadza ci, że nagram i będziesz na YouTube.
Nie jest, ogólnie my jesteśmy pod fundacją, jesteśmy i tak pod ministerstwo, a więc to my mamy się chować.
Uważaj, uważaj.
My się nie chowamy, nie?
Nie, bo to będzie, jak już to będzie na YouTubie, nie?
Idź do domu już.
<laughs> Pokażemy.
No. Bajka.
Idziemy zwiedzać jakieś muzeum. <laughs> No, ale wyskoczyło po drodze atrakcja, widzisz?
O! Porównam sobie. To na części, czy to jako dział?
Tylko że dużo mniejsze. Chyba tam się ciasto w tym robiło, nie? Kiedyś.
Prawie chuj.
Dobra, gdzie są te rzeczy do tortur? <laughs>
Do tortur?
Chcemy zobaczyć to, co do tortur jest.
A to tutaj masz No faktycznie trochę zbierania jest, kurde, parę lat.
4 lata.
No.
To 4 lata.
Trochę jest tutaj.
To jeszcze trochę, to my będziemy takie muzeum otwierać.
Znaczy od czegoś trzeba zacząć, nie?
Tak, tak.
Ja zaczynałem też od jednej kłódki, zrobiło się tyle. Teraz jest system na butelki, nie?
No.
Najgorsze, że ja pamiętam, jak się tego używało.
No może wszystkiego to nie, ale wiertarka.
Ale o, takie radio mamy, nie?
Większość rzeczy pamiętamy.
O, takie.
No. No nasze trochę po liftingu zmienione.
Aj, bo my żeśmy trochę przerabiali na nowoczesne kiedyś.
Z 1918 roku taki sam silnik był w naszych polskich
O, proszę.
Motoryny.
tankietach.
Proszę.
Widzisz, Monika, u nas taki kadet leży w częściach.
Czym? A właśnie,
Tylko trochę większy.
O, telefony.
Szukają!
Właśnie, dzieci to teraz nie wiedzą, jak telefony wyglądają. Wyglądały.
Ale to tutaj na Tomaszowie gdzieś. Tutaj.
Złoty pociąg z Wałbrzycha też tu jest?
No ale to To gdzie
My mamy temat 150 kilometrów.
Nie byliśmy na zapleczu.
To są dwie różne grupy tankietki na Włodawie i tankietki na Tomaszowie, czy to są jedne?
Oni szukają ogólnie na Lubelszczyźnie.
Te telefony, to ja już jestem stara, bo ja taki telefon miałam.
Dobra, Ogólnie my mamy przekaz od gościa, który już nie żyje.
Nokia. No kubki też mam o takie, o kubeczki. O, cały komplet. Cały komplet mam. W garażu.
Konserwy te Krakusa, nie?
No.
Mojej mamy jeszcze są.
Gdzieś ty masz
Źle, ale już mamy mniej więcej namierzone.
No i co, to
Czekamy na pozwolenie.
No nie wnikaj.
Solniczka czy...
Nie dopytuj się.
O, Emilka, wózek twój, widzisz?
Popatrzę, ale siatki też nie ma na dole.
Nie ma tego, nie? Nie ma tego.
Tego kosza jeszcze szukam na dół, żeby miał.
Bąki do puszczania.
Nigdzie nie mogę znaleźć.
Bąki, odkurzacze predomu to też się złapaliśmy jeszcze.
Też się złapaliśmy. To wszystko
Ej, to wszystko jest z naszych czasów, kurczę.
To jest muzeum.
My to wszystko znamy.
Może my to już zostaniemy?
Ja bym nie mógł.
No tutaj już ciepło.
Ze złomu przywiozłem pocisk pełny.
To raczej z gleby są, nie?
Coś takiego jak ten,
Tak, ale to są magnety też ze złomu.
jak ten zielony.
To ludzie są
Wyrzucali.
Takie o coś. Na złomie wyciągnięte z wietrza było.
To jest wszystko, mówię, niektóre rzeczy brałem na złomie, nawet nie wiedziałem, co to jest i niektórych dalej nie wiem, co to jest, nie? Dalej się uczę, nie?
Człowiek całe życie się uczy.
O kurka, a tu jaka.
My jako fundacja nawet nie wykopaliśmy nigdy w życiu hełmu. To są wszystkie hełmy złomowe, nie?
Co ty gadasz?
To widać od tego, ktoś wyorał.
No to ja parę hełmów.
No i część to, co ludzie przekazywali, nie? No bo...
Piotrek przekazał Grzesiek.
Grzesiek, otworzymy muzeum.
A, nie przekazuj.
Nie, lepiej otworzyć, jak to mówił taki archeolog, lepiej izbę regionalną. Pierścień ten solarny z VI wieku.
Z ten? To użytkownia.
Któro?
Sołtys.
Któro? Lufa?
To z tej lupy, no.
To jest akurat, to jeszcze mój tokarz mi to dał, to było dłuższe, jak on to powiedział, to było dłuższe, tylko nie miałem czego toczyć.
No.
Obciął.
Kurwa.
To jest akurat 47 rok działko lotnicze. 37 mm. I Bofors, pocisk Boforsa tam pasuje ta sama kryza.
Mhm. A kogo?
No bo to jest Ułaz Bars Leopard. Jest 44 cm dłuższy i zobacz, że on nie ma resorów.
Co to znaczy?
On ma wahacz kuty, 2,7 benzyna, wspomaganie.
A no? A to co to było? Co to znaczy?
No to taka wersja wyszła. 10 tysięcy sztuk tylko było.
Tu jakieś kurwa sprężyny ma. No faktycznie.
Inne zawieszenie całkiem ma.
No całkiem inne.
W ogóle on jest całkiem inny. On ma w tej chwili chyba 56 tysięcy przebiegu. Ja go kupiłem, szczerze mówiąc, za 2600 zł bez ruszania tyłka.
Mhm.
Gość mi go przywiózł na miejsce, tylko ktoś gaźnik zabrał i woda poszła na cylinder.
Tu też jest inny chyba. No. Aha. Czyli on gdzieś jeździ w jakiejś firmie jakiejś.
Tak, bo ja mam jeszcze jednego, ale 78, plandekę.
Ja mam normalnego, 78 też mam.
No, tylko że plandekę, notki wojskowe, noktowizory.
No tak. A, ty masz oryginale. A no faktycznie, jest twardy dach.
To jest w ogóle całkiem, tu szyberdach nawet ma.
No widzisz.
No jest widać, że to już nie ta blacha, nie? Stara blacha to do 2000.
A to jest który, ale to jest który rok oto? Bo to jest jakiś nowy. Który?
To do 2000.
No.
To jest zgnity, jakby był 60, no.
Nie. Jakbym tu
A środek.
A, to tam wieża jest. To jak ja i tak tam nie wejdę.
Gdzie? A no, no. To blisko, no.
Nie wejdę.
Jak nie wejdziesz, to niska wieża, dasz radę.
O, tutaj można zdjęcie zrobić.
Przy kapliczce?
No można, a co?
Można.
Ja sobie ustawię.
Zapraszamy, tu się można wyspowiadać. Mogę robić za księdza. A to później po spowiedzi. Ja będę jako Jan Chrzciciel. O, no.
Zdjęcia.
Tu jest słupek.
Czyli nie było to tam sama benzyna.
A ja sobie do waszego zajrzę, jak macie.
Zaglądaj, my w stosunku do waszego to nic nie mamy.
Nie no, wy właśnie macie tak jakoś, tak.
Nie, wy macie bardziej te skóry, komury, my mamy też kanapy
Właśnie u was tak jakoś
My mamy
tak.
luksusowo.
widewersję.
Ale tu macie przymalowany ten, nie?
Co?
Jak nie? Nie mieliście takiego drewnianego?
Nie.
Nie.
A z który to rocznik?
2003? Tak.
No to tak coś jak nasz, ale...
Nie ma. Nie ma, zobacz, nawet na kierownicy nie ma, bo kierownice też są tu z drewnem, nie?
No, no.
Tam u was też chyba jest drewnem, a tu jest, widzisz, zwykła.
I mówisz, że oto już tak miałeś od razu?
Tak.
Coś tam zaglądasz, coś tam
Nic tu nie było zmienione. Patrz, szuka drewna.
No bo...
To Kacpry
A tu nie ma.
A nie, Kacper pomalował sobie, a on mówi, że
pozbyli się. No też.
Nie, my mieliśmy, tak mieliśmy.
tak miał.
Jak?
No.
Normalnie, no cały, nie było drewna.
A samochód? Ten miał kolor oryginalnie?
Tak, nic tu nie było malowane.
Tak?
Znaczy, o to jest, o ta, o to jest malowane.
Ale tutaj ten panel też masz inny przy klimatyzacji całkiem niż u nas.
No, no, no.
U nas jest jakiś wyświetlacz taki chamski.
No bo ty masz pewnie, wy macie pewnie automatyczną,
Tak.
A ja
a tu jest ręczna.
Aha.
byłam pewna, że wasz jest malowany, że taki kolor już jest nowocześniejszy.
Nie, nie. Nie, nie, nie,
To jest oryginał?
<laughs>
to jest oryginał. No.
To ładny kolor.
A który rocznik jest?
2003.
No, tak mi się wydawało, że 2006, że jest
Nie,
A nasz który? Dwa?
dwa.
No.
nic tu nie było robione.
Jest rok nowszy. Czyli widzisz, czyli były jeszcze jakieś inne kolory.
Mhm.
Dobra, jedziemy pomału.
Ładny kolor jest.
No widzisz, fajnie, bardzo fajnie.
No inne, każdy ma coś innego, nie?
No, każdy ma inny. <laughs> Teraz jedziemy na wieżę widokową. Jakaś mała popierdółka, no ale...
Ale my to nie byliśmy chyba na niej.
Nie, nie, nie byliśmy, nie.
No to taka seria w ogóle tych wież postawianych, takich dziwnych właśnie takich. Wieża widokowa, ale słabej, niska, takie niskie, powyżej korony drzew nie dochodzi nawet.
No ta jest niska. Niska jest. No zobaczymy, jakie widoki. Może widoki są ładne.
Może.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Tak, widzę, dzięki. <laughs> A więc idziemy na wieżę. Jakieś informacje?
Idziemy domek zobaczyć? Jest i stary płot. A to jest jakiś młyn chyba. Ruiny gorzelni. Nieźle ci tłumaczył, co masz robić.
A jak?
Aż drugi się słuchał. Mamy kolejny dworek.